Następuje. Określa się łączną kwotę planowaną dochodów budżetu gminy <clears throat> w kwocie 16 798 869 zł. Z tego dochody bieżące w kwocie 14 526 341 zł i dochody majątkowe w kwocie 2 272 528 zł zgodnie z załącznikiem nr 1. W tym 1. Dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie ustawami w kwocie 4 298 664 zł. 2. Dochody z tytułu <clears throat> wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w kwocie 90 tysięcy. 3. Dochody z tytułu opłat i kar za korzystanie ze środowiska w kwocie 4 tysięcy złotych. Czwarty. Dochody z tytułu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi w kwocie 642 tysiące złotych. Paragraf 2. Określa się łączną kwotę planowanych wydatków budżetu gminy w kwocie 17 043 869 zł, z tego wydatki bieżące w kwocie 13 661 431 zł 1 grosz i wydatki majątkowe w kwocie 3 382 437 zł 99 groszy zgodnie z załącznikiem nr 2. W tym punkt 1. Wydatki na zadania z zakresu administracji rządowej i inne zadania zlecone gminie ustawami w kwocie 4 298 664 zł. Punkt drugi. Wydatki na realizację zadań określonych w programie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w kwocie 80 tysięcy złotych. Punkt trzeci. Wydatki na realizację zadań określonych w programie przeciwdziałania narkomanii w kwocie 10 tysięcy złotych. Punkt czwarty. Wydatki na ochronę środowiska i gospodarki wodnej w kwocie 4 tysięcy złotych. Punkt piąty. Wydatki na realizację zadań związanych z funkcjonowaniem systemu gospodarowania odpadami komunalnymi w kwocie 642 tysiące.
Panie Przewodniczący, czy mogę prosić?
Bardzo proszę.
Czy nikt nam nie zarzuci, jeżeli nie ma transmisji, nie są transmitowane obrady sesji, nikt nam nie zarzuci, że robimy coś niezgodnie z obowiązującymi przepisami?
Ja pytałem pani sekretarz dwa razy.
Tak, ale problem jest w tym, że internet pojawia się i znika. Nie wiemy, co się dzieje z internetem. Nie było takiej sytuacji do tej pory jeszcze. W tej chwili rzeczywiście nie ma internetu.
Może należałoby na górze YouTube powyłączać wszędzie.
Nagrywamy też lokalnie w razie czego, więc są takie przypadki.
Dobrze, szanowni państwo,
Ja nie zrozumiałam poprzedniej
czy nagrywa pan od początku, jak uchwałę czytam?
Tak.
Okej.
Przepraszam. Ja nie zrozumiałam poprzedniej pana wypowiedzi.
Nie, może jest internet obciążony, ja nie wiem, co się dzieje. Dobrze, czytam dalej uchwałę. Paragraf trzeci. Punkt pierwszy. Kwotę planowanego do deficytu określa się w kwocie 245 tysięcy złotych. Punkt drugi. Źródłem pokrycia deficytu są przychody pochodzące z kredytu. Paragraf czwarty. Określa się, punkt pierwszy. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu gminy w kwocie 800 tysięcy złotych. Punkt 2. Określa się łączną kwotę planowanych rozchodów budżetu gminy w kwocie 555 tysięcy. Punkt trzeci. Przychody i rozchody budżetu sesji według Paragrafy określających źródło przychodu oraz rodzaj rozchodu zestawione zostały w załączniku nr 3. Paragraf 5. W budżecie gminy tworzy się następujące rezerwy. Punkt pierwszy. Ogólną w kwocie 17 044 zł. Punkt drugi. Celowe w kwocie 82 956 zł z przeznaczeniem na podpunkt A. Realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego 38 tysięcy złotych. Podpunkt B. Na wydatki inwestycyjne 44 956 zł. Paragraf 6. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy określa załącznik nr 4. <clears throat> Paragraf 7 określa się podpunkt pierwszy. Wydatki na zadania inwestycyjne zgodne z załącznikiem nr 5. Podpunkt drugi. Wydatki na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej zgodnie z załącznikiem nr 6. Paragraf 8. Określa się plan dochodów rachunku dochodów jednostek budżetowych prowadzących działalność określoną w ustawie Prawo oświatowe w łącznej kwocie 192 tysiące oraz wydatków nimi finansowanych w kwocie 192 tysiące zgodnie z załącznikiem nr 7. Paragraf 9. Wyodrębnia się w budżecie gminy środki stanowiące fundusz sołecki w podziale na sołectwa w łącznej kwocie 193 269,64 zł zgodnie z załącznikiem nr 8. Paragraf 10. Ustala się maksymalną wysokość pożyczek udzielonych przez wójta gminy w roku budżetowym w kwocie 50 tysięcy złotych. Paragraf 11. Limit zobowiązań z tytułu zaciągania kredytów i pożyczek nie może przekraczać kwoty 6 milionów złotych. Paragraf 12. Podpunkt pierwszy. Upoważnia się wójta gminy do zaciągania kredytów i pożyczek na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu w budżecie gminy, których maksymalną wysokość ustala się w kwocie 1 500 000 złotych. Podpunkt drugi. Upoważnia się wójta gminy do zaciągania kredytów i pożyczek w wysokości określonej w załączniku nr 3. Paragraf 13. Upoważnia się wójta gminy do lokowania wolnych środków budżetowych na rachunkach w bankach nie wykonujących bankowej obsługi gminy. Paragraf 14. Wykonanie powierza się wójtowi gminy. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2020 roku.
Panie skarbniku, przepraszam, czy z mocą obowiązującą pierwszego?
W paragrafie 14 nie przeczytałem, powinno być wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Markuszów. Szanowni Państwo, na tabletach świeci się...
Panie Przewodniczący, przepraszam, ale tak
Proszę.
Poruszanie z poprzedniej uchwały.
zostało prawdopodobnie zostało z poprzedniego projektu z mocą obowiązującą. Wydaje się, że powinno
A, faktycznie, bardzo przepraszam.
z dniem podjęcia.
Z dniem podjęcia.
Tak, z mocą też, to mamy stare.
Z dniem podjęcia. Z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, w paragrafie 15 przeczytam jeszcze raz. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tak powinno być. Na tabletach świeci nam się już głosowanie. Przejdźmy do przegłosowania uchwały.
Koniec transmisji do sieci.
Nie ma jeszcze? Nie ma transmisji? Nie ma transmisji.
Głosowało 12 radnych, za zagłosowało 10 radnych, przeciw zagłosował jeden radny, wstrzymał się jeden radny.
Szanowni Państwo, stwierdzam podjęcie uchwały. Dziękuję. Szanowni Państwo, przejdźmy w takim razie do punktu szóstego. Podjęcie